Często tak bywa, że po komunikacji z niektórymi ludźmi mamy zmęczenie, pustki lub lęk. To jest nie przypadek. Po prostu niektórzy ludzie zabierają naszą energię, może nieświadomie. Jak zrozumieć, że nas wypompowali? Nam od razu chce się milczeć, położyć się, naładować swoje akumulatory, w ciele ciężkość, zdenerwowanie. I to wszystko bez powodu, a myśli zafiksowane na tej osobie. Co robić? Po pierwsze, trzeba zamknąć energetyczny kanał. Trzeba wizualizować, że odcinasz nici, które połączają was, rozerwać łączność między wami. Drugie. Trzeba zlikwidować jego ślad. Dlatego trzeba umyć ręce zimną wodą lub wziąć prysznic. Dlatego, że woda bardzo dobrze zmywa obce energii. Trzecie. Trzeba zwrócić swoją siłę. Ja zabieram swoją energię z powrotem, a obcą oddaję właścicielowi. Następnie zrób sobie ochronę wokół siebie, wizualizuj taką kulkę z energią. Ja zamknięty dla obcej energii. I słuchaj swoje ciało. Pamiętaj, że to nie bateria dla innych ludzi. Powinna być wzajemna wymiana.